Marzyłeś kiedyś o tym, by stawić czoła większej ilości ludzi przed kamerą, na spotkaniach, na scenie z taką pewnością siebie i z przekonującym przekazem? A może albo chciałbyś opanować na przykład sztukę przekonywania i zwiększyć swoje wyniki w takim tempie ekspresowym? Tu mam coś, co może zmienić Twoje życie na lepsze. Jeżeli tego chcesz, koniecznie oglądaj dalej. Ja nazywam się Adam Mistela i od ponad dwudziestu lat pokazuję ludziom, że można przełamać wszelkiego rodzaju bariery, blokady, ograniczenia, często psychiczne, przed każdą jedną formą komunikacji. Trzęsły mi się kolana, ściskało mnie w gardle, kiedy mówiłem do ludzi, do klientów, kiedy było tych osób więcej. Ale znalazłem na to rozwiązanie, dlatego przez te moje błędy, wzloty, upadki, znalazłem coś, co pomogło mnie i wielu moim klientom. I to może również pomóc Tobie. Jest to warsztat MasterSpeaker. Ten warsztat jest całkowicie inny niż wszystkie. Brak tu po prostu teorii. To w stu procentach ćwiczenia praktyczne, dzięki którym będziesz jak taki komandos w akcji. A dzięki praktycznym ćwiczeniom, technikom podczas zajęć nauczysz się budowania pewności siebie, ba, zyskasz niesamowitą pewność siebie. Odkryjesz, jak pozbyć się tremy, staniesz się takim pewnym siebie mówcą w każdej jednej sytuacji. Nauczysz się sztuki autoprezentacji, jak poradzić sobie w każdym miejscu, kiedy trzeba zrobić dobre pierwsze wrażenie albo zbudować naprawdę trwałe relacje. Słuchaj, poznasz sztukę opowiadania historii. Wiedza, którą zdobędziesz na tym warsztacie, pozwoli Ci otworzyć, otworzyć i tworzyć w ogóle fascynujące opowieści, które zostaną w pamięci Twoich słuchaczy na długo. Jest to umiejętność, która przyda Ci się zarówno w biznesie, jak i życiu prywatnym. A przywództwo? Najbardziej pożądana cecha liderów.